Cześć, witajcie, z tej strony Kuba i w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was zestaw Lego NASA Apollo Saturn pięć. Zapraszam. Tego to właśnie prezentuje się karton. Tutaj mamy pokazane poszczególne części modułów całej rakiety. Mam też jakieś zdjęcia lądowania. W środku pudełka znajdziemy instrukcję. Taka o. Oraz bardzo, bardzo dużo saszetek z klockami. No, będzie dużo bardzo składania.
Tak, oto właśnie prezentuje się złożony zestaw, jest naprawdę duży. A teraz przejdziemy do posz- omawiania poszczególnych elementów rakiety.
Rakieta jest tak wielka, że nie jestem w stanie jej pokazać całej na kamerze, nie uchwytuje jej kamera, dlatego będę ją omawiać poszczególnymi elementami, czyli tymi oto modułami. Zanim przejdę do omawiania rakiety, omówię inne elementy całego zestawu. Dobrze, zaczniemy od lądownika, który wylądował na Księżycu z dwoma astronautami. I żeby zachować proporcje do rakiety, ludziki nie są normalne, jest to wersja ludzika mini. Te najmniejsze, jakie tylko się dało. Sam lądownik tutaj ma obracaną część, to się całe obraca. To jest, można odczepić, tu ma silnik, tu ma takie nogi, którymi ten trzymał się księżyca. I to jest wszystko sobie umieszczone na takim malutkim skrawku terenu. Oprócz lądownika dostajemy także taki drugi lądownik, który wylądował wraz z astronautami już na Ziemi, wylądował on na wodzie, a oprócz tego dostajemy także skrawek wody na takiej oto niebieskiej oto płytce. Dobrze. Pierwszy, jak i drugi i trzeci moduł nie służyły do jakichś wielkich rzeczy. Miały one wystrzelić rakietę. To jest największy z modułów znajdujący się w całej rakiecie. Z każdej strony ma on flagę U S A, U S A i ma napis U S A. Tak się złożyło. Tak oto prezentują się właśnie silniki. Mają one te takie te pomarańczowe kółka, które mają sym-, symbolizować ogień.
Tutaj też z każdej strony jest flaga U S A. I tutaj na te elementy wczepia się następny moduł. Rakieta jest tak wielka, że nie jestem w stanie jej pokazać całej na kamerze, nie uchwytuje jej kamera, dlatego będę ją omawiać poszczególnymi elementami, czyli tymi oto modułami. Dobrze. Tutaj znajduje się trzeci moduł, ostatni. Tu znajduje się moduł serwisowy. Tutaj moduł dowodzenia. A tutaj sam do końca nie wiem, to jest, jak przeczytałem, moduł ucieczki. Więc to może być związane z czymś z lądowaniem. Do końca nie wiem, jak mi źle powiedzieć, to poprawiajcie mnie w komentarzach. Dobrze. To jest przy tym ostatnim module, jakoś dużo nie będę mówić. Ma on silnik na pewno. Miejsce, gdzie można przyczepić drugi moduł. I teraz tak. Tutaj jest, powinien znajdować się um, lądownik księżycowy. I podczas już lądowania na Księżycu to było od, to się odczepiało, obracało się, tutaj przyczepiało się do lądownika i to już to zostawało na orbicie Księżyca, a lądownik już leciał, aby wylądować na Księżycu. Dobrze. To sobie połączymy. Jeszcze kilka informacji o tym zestawie. I tak. Składa się on z tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu dziewięciu elementów. Jego cena to pięćset dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za taką dużą ilość elementów. Według mnie jest to bardzo dobra cena. Ma on metr wysokości. Jego numer to dziewięć dwa jeden siedem sześć, a w ramach ciekawostki o całej rakiecie została ona wystrzelona czternastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Według mnie zestaw ten jest warty zakupu. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zostawcie subskrypcję oraz lajka pod filmem. Cześć!